Treningi capoeiry są dla mnie zupełnie innym światem, taką odskocznią od rzeczywistości. Na treningach bardzo dużo się nauczyłam. Przychodząc na nie, mogę mieć nawet beznadziejny humor, ale zawsze wychodzę szczęśliwa, zawsze zadowolona, że byłam na treningu. Cześć, mam na imię Dominika, mam 15 lat i moją pasją jest capoeira. Trenuję ją od już 9 lat. Capoeira pojawiła się w moim życiu za pośrednictwem właściwie rodziców. Miałam początkowo trenować balet i karate. Karate ani balet mi się nie spodobało, stanęło na capoeirze i gdy przyszłam na pierwsze zajęcia, właściwie się zauroczyłam, tak już zostało i do tej pory trenuję. Trenuję 2 razy w tygodniu w Centrum Kultury i Sportu w Pruszkowie, w sekcji podwarszawskiej naszej grupy. Minimum 2 treningi tygodniowo, czasami jeszcze pojadę na akrobatykę prowadzoną przez profesora Kaskał lub są organizowane treningi dla osób zaawansowanych, czyli na moim poziomie lub mi podobnym. Każdy trening rozpoczynamy standardowo rozgrzewką. Następnie w zależności od tego, co dany trener wymyśli, jest prowadzone na treningu. Możemy zgadywać, czy będą wycięcia, czy kopnięcia, technika, akrobatyka, czy bardziej muzyka. Nigdy tego nie wiemy tak naprawdę. Przychodzimy i jest niespodzianka. Większość treningów kończymy jeszcze tak zwaną rodą, czyli gdy stoimy w kole. Dwie osoby w środku grają capoeirę, reszta klaszcze, śpiewa lub gra na instrumentach. Robi nam tak zwany akompaniament, żeby energia mogła się utrzymać. Osoby grające oddają swoją energię, osoby śpiewające również. Od samego początku trenuję w klubie International Capoeira Raiz pod kierownictwem Contramestry Alegrii przy współpracownictwie profesora Kaskał.
Dominika trenuje od bardzo młodych lat. Nigdy nie miała ani momentu kryzysów. Cały czas trenuje. Bardzo cenię jej podejście do treningu. Jest w tej chwili jedną z bardziej zaawansowanych i najbardziej uzdolnionych osób u mnie w grupie. I mam nadzieję, że capoeira jej przyniesie wiele radości. No i osiągnie jak najwięcej, jeżeli nawet nie w tym kierunku, to ogólnie w życiu. Nazywam się Dominika Rembelska, prowadzę treningi capoeiry. W świecie capoeiry jestem znana jako Contramestra Alegria. Prowadzę zajęcia m.in. w Pruszkowie, gdzie jedną z moich podopiecznych jest moja imiennica Dominika.
Jednym z moich największych osiągnięć jest zdobycie pierwszego miejsca na zawodach w Pile w zeszłym roku, w 2021, w kategorii 13-15 lat. Był to tak zwany Kapolandia 5, bo to były już piąte zawody tam organizowane. Były to moje pierwsze zawody pomimo tylu lat treningu. Jestem naprawdę <laughs> dumna, bo zajęłam pierwsze miejsce, będąc jako jedyna właściwie z innej grupy. I to było coś po prostu niesamowitego. Drugą z takich najważniejszych dla mnie nagród właściwie jest zdobycie statuetki osobowości obozu za pomoc opiekunom.
Uwaga, przechodzimy na jedną stronę. Noga z przodu jest prosta, przekładamy rękę przez nogę. Noga z tyłu jest zgięta, kolano leży na ziemi. Aha, a ruchy do góry lekka, tak.
Z capoeirą jak najbardziej w pewien sposób wiążę przyszłość, planuję trenować jak tylko długo będę mogła. I jest to pewien sposób bycia, styl życia. Capoeira jest sportem, w którym trzeba dużo myśleć. Dzięki temu w życiu potrafię znaleźć wiele wyjść z trudnych sytuacji. Jest to inny sposób patrzenia na świat. Dzięki temu na przykład wymyśliłam, że chciałabym zostać w przyszłości opiekunem na wyjazdach z dziećmi i nastolatkami. Zauważyłam to, że dobrze mi z tym idzie właśnie na obozach capoeirowych, gdzie nauczyłam się pewnej odpowiedzialności, regularności i samodyscypliny nawet.
I raz, dwa, i szybciej, 4, i ja, i raz, i dwa, i trzy, i cztery. Okej? Każdy robi 5 razy.
I jedną z dosyć ważnych ciekawostek jest taka, że mam cukrzycę. Choruję na nią od 4. roku życia, więc to już jest 11 lat. Nawet to nie jest przeszkoda, wręcz niektórzy się śmieją, że wspomaganie się nauczyłam z tym żyć po prostu. Znalezienie swojej pasji bądź dołączenie chociażby do naszej grupy jest czymś naprawdę wspaniałym, bo trening jest zupełnie czymś innym niż życie na co dzień czy życie szkolne. Warto po prostu coś trenować, coś robić dodatkowo, bo to jest zupełnie co innego i człowiek zupełnie inaczej się czuje, zupełnie inaczej to wpływa na organizm, na samopoczucie, na mózg w ogóle. Także ja naprawdę polecam. Ja się dzięki temu odnalazłam i jest to naprawdę coś pięknego po prostu.
Dziękuję wam za trening. Capoeira!